Co to są wakacje?
Wakacje to jest zabawa.
Wakacje to są... To jest wolne od przedszkola i od szkoły.
Mama, mama mnie.
Wakacje są takie wolne od szkoły i przedszkola, a ja właśnie wyjeżdżam jutro albo pojutrze z moją koleżanką na tydzień.
To są, e, tam wtedy mogą, e, wakacje to jest e, kilka miesięcy wolnych od szkoły i od, od różnych pla, prac, można się bawić i tak dalej.
Wakacje to jest, są dwa miesiące wolnego od szkoły.
Wakacje to wolny czas od szkoły, czas na zabawę.
Wakacje to są takie dwa miesiące, że się nie chodzi do szkoły i nie, nie do przedszkola.
A co można robić w wakacje?
Jechać, jechać do babci, do wuja na, na ileś dni.
Wyjeżdża do, do babci, do dziadka, do kuzynek.
Można w domu, kuzynka będzie spać, można się kąpać w basenie, skakać na trampolinie, dużo rzeczy.
Wakacje to się spędza czas z rodziną i się jedzie na przykład nad morzem, albo do lasu, albo do babci, albo, albo na, na piaski.
Można wyjeżdżać nad morze, do cioci, można spać pod namiotami, kąpać się w basenie i na trampolinie skakać.
Robić wakacji można wyjeżdżać na, y, na przykład nad morze, do cioci, do wuja, do kuzynki.
Co robisz w wakacje?
Wyjeżdżam na kolonię w góry, jadę do babci i bawię się z koleżankami i kolegami.
Byłam u babci, jechałam już nad morze na kilka dni, spałam tam. Do Łeby byłam, w Łeby byłam.
Bawię się z koleżankami, kolegami.
Bawię się w, w basenie, na, gram w piłkę i wyjeżdżam nad morze.
A z czym kojarzą ci się wakacje?
Z wyjazdami, z czasem wolnym.
Z czasem z rodziną.
Z latem, z kąpaniem się w basenie i opalaniem się.
Z wyjazdami nad morze, w góry i do babci.
Z kolegami, z bawieniem się razem.
Wyjazdami, wolność ze szkołą i przyjeżdżają kuzynki na, do
Wyjechanie nad morze.
Jonatka.
Dziękuję.